W tym filmie pokażę Tobie, jak utworzyć e, partycję z naszego pendrive'a, tak abyśmy mogli zainstalować system na przykład w laptopie, gdzie nie ma, e, gdzie nie ma napędu D V D. E, nie będzie, nie będzie nam potrzebne, nie będą nam potrze-, potrzebne żadne programy. Wystarczy wiersz poleceń, który jest dostępny w każdej wersji Windowsa. Tutaj mała uwaga, w Windowsie X P tego niestety nie da się zrobić, da się to zrobić w Windows Vista siedem, osiem i tak dalej. Wzwyż. E, po pierwsze, musimy dysponować mm, pendrive'em e, o minimalnej pojemności mm, cztery gigabajty. E, dwa, nie wchodzi w ogóle w rachubę, ponieważ pliki zajmują więcej jak dwa gigabajty, więc to odpada. cztery to jest minimum, a takie zalecane, optymalne to jest osiem gigabajtów. E, musimy mieć oczywiście płytę z systemem i właśnie pendrive'a. E, teraz tak, e, otwieramy sobie wiersz poleceń z e, uprawnieniami administratora, bardzo ważna rzecz. I teraz tak, wpisujemy sobie polecenie diskpart. Kiedy nam się pojawi diskpart z taką strzałką, piszemy sobie polecenie właśnie list disk ze spacją tutaj. Ok. Tutaj pokazało nam się dwie partycje. Dysk zero to jest mój dysk twardy i dysk jeden to jest mój pendrive. <clears throat> Eee, po czym poznałem, tutaj po nazwie nie da się za bardzo poznać. Poznałem, który to jest pendrive, który to jest dysk po tym, że dysk twardy e, oczywiście ma większy rozmiar i ma końcówkę gigabajt, w gigabajtach, a pendrive ma końcówkę w megabajtach. E, teraz trzeba wybrać naszego pendrive'a poleceniem select disk jeden. U Was może być to select disk dwa, trzy, cztery, pięć i tak dalej. Musicie się zorientować, pod jakim numerkiem jest Wasz pendrive. Klikać OK. Jeszcze raz musicie sprawdzić, czy wybraliście odpowiedni, odpowiednią partycję. Jeszcze raz wpisujecie polecenie list disk. Jak już się, jak już mamy tutaj gwiazdkę, możemy partycję wyczyścić. Tutaj uwaga, stracimy wszystkie dane, więc zalecałbym e, skopiowanie je w bezpieczne miejsce. Teraz będziemy sobie właśnie czyścić partycję poleceniem clean.
I teraz utworzymy sobie nową partycję poleceniem Create Partition Primary. Primary. Nie wiem, jak się to słowo wymawia po angielsku, za bardzo nie umiem angielskiego. E, Create Partition Primary, tak się mówi po polsku. No i utworzenie określonej partycji przez program DiskPart powiodło się. Teraz musimy sobie sformatować e, naszego pendrive'a poleceniem format z parametrami F S równa się FAT trzydzieści dwa quick. Quick oznacza, że to ma być szybkie formatowanie, żebyśmy nie czekali pół godziny, aż nam się sformatuje pendrive. Ok, program DiskPart pomyślnie sfor-, yy, sformatował wolumin. Teraz musimy ozna- oznaczyć naszą partycję jako aktywną poleceniem active. Program DiskPart oznaczył bieżącą partycję jako aktywną. No i teraz możemy sobie już zamknąć program poleceniem exit. Exit. Mm, teraz tak, yy, tutaj, tutaj mam e, mój, e, moją płytę z systemem, a tutaj pendrive'a, którego wyczyściliśmy. Jedyna rzecz, którą musimy zrobić, to kliknąć w napęd, tam gdzie mamy płytę prawym, kopiuj i yy, tak, kliknąłem kopiuj, kopiuj, no i wkleić to do naszego pendrive'a. No to zajmie akurat y, dosyć czasu, w zależności jaki macie dysk twardy. Jeżeli macie S S D, y, ale to też nie ma znaczenia, czy, czy to jest dysk S S D, czy nie. Tutaj zależy od y, szybkości waszego pendrive'a, no, a nie od dysku S S D. Pomyliło mi się. Ale to tak przeważnie będzie oscylować w granicach od piętnastu do trzydziestu minut, więc trzeba się uzbroić w cierpliwość. No i to tyle. Jeżeli już Wam się to wszystko skopiuje, możecie sobie zrestartować komputer albo na przykład e, przenieść sobie pendrive'a, wsadzić do, do na przykład laptopa i tam ustawić urządzenie rozruchowe z pendrive'a i już Wam e, komputer pociągnie z pendrive'a e, instalatora Windowsa i, i, mm, i zainstalujecie sobie po prostu Windowsa, nie używając płyty. E, Ta metoda jest przydatna, fakt, nie używa się programów, ale jeżeli chcemy w taki, w taki sam sposób, jak teraz pokazuję, na przykład Linuxa zgrać, no to już nie jest tak kolorowo, bo Linux za bardzo się nie będzie chciał w ten sposób zgrać na pendrive'a i nie uruchomimy go. Wtedy trzeba użyć jakiegoś programu, e, który umożliwi, umożliwi e, rozruch właśnie z pendrive'a, na przykład program UltraISO e, podob-, ma taką funkcję, żeby można było sobie właśnie Żeby można było sobie właśnie wystartować z instalatorem systemu. To tyle. Mam nadzieję, że pomogłem i zapraszam na oglądanie kolejnych filmów. Trzymajcie się.